Skąd brać pomysły na filmy? Częsty problem osób, które zaczynają, ale też nawet osób bardziej doświadczonych, a ja mam na to rozwiązanie, dlatego zaczynamy. Cześć, z tej strony Kacper. Na starcie musisz wiedzieć, że jeżeli chodzi o nagrywanie i tematy filmów, to warto zwrócić uwagę na dwa najważniejsze według mnie elementy. Nagrywaj po prostu to, czego twoi idealni odbiorcy potrzebują, czyli znowu masz idealnego odbiorcę, weź go zawsze pod uwagę i czego ten odbiorca potrzebuje, jakie on ma problemy, jakie ma wyzwania. Takie, jakie on ma problemy, to co on potrzebuje, to po prostu nagrywaj. To są te idealne tematy twoich materiałów. A druga rzecz, którą musisz wziąć pod uwagę szczególnie na początku tworzenia, to to, żeby były to tematy, które w łatwy sposób możesz przekazać. Czyli nie rób tematów zaawansowanych, gdzie ciężko ci poskładać myśli i przekazać konkretne informacje w krótki sposób, tylko zacznij od tych prostych dla ciebie tematów, które masz już w jednym paluszku i bez problemu możesz przekazać kolejnym osobom. Także to są dwa najważniejsze czynniki, jeżeli chodzi o tematy naszych filmów. To, czego nasi odbiorcy realnie potrzebują, idealni odbiorcy, i to, co łatwo jest tobie przekazać, bo znasz się już na tym na tyle dobrze, że gadanie o tym to tak naprawdę dla ciebie czysta przyjemność i nie musisz nic wymyślać. Jest to po prostu coś, co jest dla ciebie oczywiste, co nie oznacza, że jest oczywiste dla twoich odbiorców, dlaczego możesz te tematy nagrywać i najpewniej będą to idealne tematy na twoim profilu. No ale tutaj też powiem o tym, gdzie szukać pomysłów na materiały, bo jest tego trochę. I na starcie ogólnie y, warto szukać tematów inspiracji po prostu na TikToku. Zarówno w Polsce, jak i za granicą. Możesz szukać twojej konkurencji, jakie oni mają tema-, jakie one, jakie oni tworzą tematy i po prostu może nie kopiować jeden do jeden to, co oni mówią, ale jak jest jakiś temat, no to możesz też podobny temat nagrać, szczególnie jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, ale nawet w Polsce, jeżeli nie masz z tym jakiegoś większego problemu i jest to tylko in-, zainspirowanie się, a nie kopiowanie jeden do jeden, to bez problemu możesz to zrobić. Jednak pamiętaj o tym, żeby nie kopiować jeden do jeden. Zarówno ze Stanów, czy zagranicy, jak i Polski, warto dodać coś od siebie. Zawsze warto robić swój content, a nie czyjś, bo czyjś content nie najlepiej. Dlatego inspiruj się, ale nie kopiuj jeden do jeden. Kolejne miejsce, gdzie możesz znaleźć pomysły na swoje materiały, to Instagram, Facebook i YouTube. Czyli znowu wpisujesz słowo klucze związane z twoją tematyką, z twoją niszą, no i patrzysz, jaki content jest na tych danych platformach. Warto przeszukać całego Facebooka, całego Instagrama, i też sporo YouTube'a. No i po prostu wypisać sobie w Excel, wypisać sobie w Excelu albo w dokumencie Google tematy, jakie tam są i też zaczerpnąć po prostu z tego na tej samej zasadzie co research na TikToku. Powtarzające się pytania twojej społeczności. Są osoby, które już tworzysz jakiś content, już zadają jakieś pytania w komentarzach. No to to są bardzo dobre tematy, które możesz poruszyć na swoich materiałach. Czyli możesz chamsko nawet wziąć jakiś komentarz, jak ktoś zadaje jakieś pytanie i odpowiadając na ten komentarz po prostu nagrać z tego film. I to naprawdę będą, zobaczysz, że to będą naprawdę jedne z lepiej wyświetlanych filmów na twoim koncie. Pytania na grupach na Facebooku, na forach dyskusyjnych twojej branży, czyli masz swoją branżę, przykładowo niech to będzie branża trenerów personalnych i ludzie na tych forach zadają różne pytania związane z treningiem siłowym. No i te pytania, jakie zadają ludzie na forach internetowych, czy na grupach na Facebooku i tak dalej, możesz po prostu wziąć i nagrać na ten temat odcinki jako odpowiedzi. Również są to dobre tematy, bo ludzie realnie mają takie problemy, więc skoro ktoś pisze na forum, że ma jakiś problem, no to jest duża szansa, że inne osoby też mają z tym problem, z tej niszy. Dlatego odpowiedzi na tego typu pytania będą bardzo atrakcyjne dla Twoich obserwujących. Kolejna rzecz to ogólnie problemy, jakie mają ludzie w Twojej branży, czyli zastanów się, jakie problemy mają osoby z Twojej branży, Twoi klienci, tworzy, twoi może partnerzy biznesowi, takie jakie oni mają problemy, możesz na to nagrywać po prostu content. Kolejna rzecz, wypisz błędy, jakie popełniają osoby w twojej branży. Czyli znowu, jesteśmy trenerami personalnymi, mamy swoich klientów i wiemy, jakie najczęściej popełniają błędy nasi klienci. No to takie, jakie błędy popełniają nasi klienci, no to content, w którym mówimy, że nie popełniaj tego błędu, to będzie dobry content. Fora dyskusyjne, tak samo jak możesz skorzystać z polskich for dyskusyjnych, grup na Facebooku i tak dalej, możesz też to zrobić za granicą, także też zachęcam do tego. I pamiętaj, by ciągle rozwijać się w swojej branży, bo jak ty ciągle będziesz łapał jakieś newsy i rozwijał się w swojej branży, łapał nowe case study i tak dalej, no to to są cały czas świetne pomysły na to, by tworzyć z tego materiały i tworzyć z tego po prostu wartościowy content dla twoich odbiorców. To najskuteczniejsze według mnie sposoby na to, by znaleźć fajne pomysły na tworzenie materiałów na nasz content w naszej niszy, ale jeżeli nadal masz z tym problem, to zapraszam Cię na ekran mojego komputera, gdzie pokażę Ci dwa narzędzia, które również służą do tego, by znajdywać ciekawe pomysły na materiały. Pierwsze narzędzie to Ubersuggest i tutaj wpisujemy po prostu nasze słowo kluczowe. Załóżmy, że to będzie zdrowe odżywianie. No i wybieramy język polski, czyli możemy sobie tu wpisać polski. No i klikamy szukaj. Gdy klikamy szukaj, to wyskakuje nam po prostu Wyskakują nam pewne statystyki, ale nas interesuje to, co jest niżej, czyli to, jakie są tu słowa kluczowe. I widzimy, że najczęściej wyświetlane słowa kluczowe to zdrowe odżywianie prezentacja, zdrowe odżywianie przepisy, zdrowie, zdrowe odżywianie karty pracy. Mamy tu generalnie wszystkie słowa kluczowe, które są najczęściej wyszukiwane i na podstawie tego możemy po prostu wpisywać różne słowa, słowa kluczowe i inspirować się po prostu tym, co ludzie najczęściej wyszukują i na te tematy nagrywać nasze materiały. Czyli jak jest zdrowe odżywianie przepisy i widzimy, że to jest popularne, no to często po prostu możemy nagrywać odcinki związane z przepisami na zdrowe odżywianie, zdrowymi przepisami. I w ten sposób możemy sobie wpisywać różne słowa kluczowe, przykładowo dieta, klikamy szukaj i widzimy, że na przykład w kontekście diety ludzie wpisują często dieta ketogeniczna, dieta pudełkowa, dieta wątrobowa, dieta kopenhaska. No i na przykład wiemy, że jak dużo ludzi wpisuje tego typu zagadnienia, no to możemy na przykład na ten temat nagrać odcinek. A tutaj mamy drugie narzędzie, czyli Answer the Public i działa ono bardzo podobnie. Musimy znaleźć nasz język, czyli polski, znaczy się kraj polski, język polski, wybrać jak, jakieś słowo kluczowe. Ja tu wybiorę słowo kluczowe dieta. Klikam następnie szukaj. Będę musiał chwilę poczekać, aż mi wygeneruje, ale już wygenerowało i mamy tutaj przeróżne, naprawdę jakościowe pomysły na to, w jaki sposób możemy stworzyć swój content. Jest tu cała masa tematów w oparciu o słowo kluczowe dieta, które możesz wykorzystać, które ludzie najczęściej używają. Jest tutaj to oznaczone słowami dlaczego, co, który, gdzie, którzy, kto. Słowo kluczowe dlaczego połączone ze słowem kluczowo, kluczowym dieta i różne po prostu wokół tego tematy. Tak samo jest z co, który, gdzie, kiedy i tak dalej. Ale chodzi po prostu o to, że mamy tu masę tematów. W tym programie po prostu chodzi o to, że mamy masę tematów, które możemy wykorzystać do swoich materiałów. Także czerp z tego, ile wlezie. Pod spodem masz link, który generuje ci kilka darmowych prób skorzystania z tego programu. Powinno ci to w zupełności wystarczyć. Wpisz swoje słowo kluczowe, a następnie korzystaj. Najlepiej zrobić sobie screena, żebyś miał wszystkie tematy zapisane. I w momencie, kiedy będzie ci brakować pomysłów, po prostu zerknij na tego screena, zerknij na listę swoich pomysłów, a jestem pewien, że nigdy nie zabraknie ci już pomysłów na ciekawe tematy.